Witajcie! Nieprzypadkowo dzisiaj spotykamy się w Starej Rzeźni, miejscu, które kiedyś było opuszczone, zapomniane w Szczecinie. Nikt kilka lat temu nie powiedziałby, że będzie tutaj centrum kulturalno-biznesowe. Jak widzicie, nasze otoczenie non-stop się zmienia. Tak samo jak się zmieniają nasze nawyki zakupowe. Kilka lat temu nikt nie powiedziałby, że będziemy kupować i płacić w sklepie za pomocą telefonu komórkowego. Nikt by przecież też nie powiedział, że będziemy drukować narządy ludzkie na drukarce 3D. Całe otoczenie cały czas się zmienia.
No sprzedaż to nie tylko sprzedaż usług, towarów, ale przede wszystkim sprzedaż siebie. Budowanie własnego brandingu. Czy kiedyś ktoś z Was w ogóle się zastanawiał nad tym, jakim jest brandem? Sprzedaż to przede wszystkim pewność siebie na co dzień, która pomaga w dążeniu do celów, w spełnianiu marzeń i wielu, wielu jeszcze innych dziedzin naszego życia.
Jeżeli chcesz więc odświeżyć swoje spojrzenie na sprzedaż i już dzisiaj poznać trendy sprzedażowe, które będą obowiązywały za 3, 4, 5 lat, po to, żeby przygotować siebie i swój biznes na te nadchodzące nowe nawyki kupieckie, zakupowe. Dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji się spotkać z tą formą rozwoju osobistego, krótkie przypomnienie. Cafe Progress są to spotkania w miłej atmosferze, przy kawie, ciasteczku, po to tylko, żeby każdy miał okazję zobaczyć, co to jest rozwój osobisty, po co on jest, dlaczego warto się rozwijać, dlaczego rozwój osobisty ma wpływ na twoje efekty biznesowe, finansowe i w relacjach. Już? A świeci się na czerwono?
No tak się zawsze świeci.
Nagrywa się.
Okej. Możesz przestać chlać?
<laughs>
Teraz? Telefon? <laughs>
Nagle zadzwonił.
No takie krótko.
Krótko było.
Znaczy no myślę, że on to poucina i coś z tego będzie.
Krócej, lepiej, fajnie.
Doda to, jak my się śmialiśmy, rozmawialiśmy bez naszego głosu, poda muzę.
Tak.
Wiesz, i będzie jakiś klimat.
Tak, już teraz dojedziesz?
Widzisz wizję tą?
Tak.
Do tego jakieś może ujęcie zrobimy zaraz z zewnątrz budynku, bez nas, żeby było wiadomo.
Idę zapłacić.